Buongiorno, witam wszystkich serdecznie w piątek trzydziestego, trzydziestego maja dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie jedenastej trzydzieści cztery. <clears throat> Jesteśmy... No, no, no. Przepraszam, bo gościu ze sprzedawca idzie z takim ekwipunkiem. Jesteśmy <clears throat> w nadmorskiej miejscowości, której zapomniałem nazwę, jak się nazywa. Zamieszczam w opisie pod filmem, filmem, bo nie chcę. Las Kyoto, coś takiego, coś takiego. <clears throat> To jest już nasz y, szósty dzień pobytu, szósty dzień wycieczki. Wyjechaliśmy w niedzielę o dwudziestej, przyjechaliśmy tutaj do, ogólnie do Włoch y, na godzinę dziewiątą. Dzisiaj jesteśmy nad Morzem Tyreńskim, właśnie tutaj widzicie. To jest właśnie, przepraszam, to jest właśnie zachodnie wybrzeże Włoch. Jak widzicie, piasek taki nietypowy ma kolor, bo czarny, pięknie się mieni yy, kryształki. To się kryształki, drobinki piasku się pięknie mienią. Tutaj mamy piękny ten. Patrzcie, patrzcie jaka morze, jakie... Nie będę wchodzić oczywiście do wody, bo zimno. Tylko, albo dobra, no. O matko, zimne, zimne, zimne. Więc tak, fajnie jest, tylko piasek jest tak piecze, taki, tak parzy, że naprawdę trzeba szybko, szybko załatwić i, i leżeć, bo się nie da łazić po tym piachu, bo jest taki gorący, naprawdę ja już się sparzyłem przed chwilą. Więc fajnie tutaj jest, słoneczko świeci, tam, tam jest moja grupa. Proszono mnie, żeby ich nie nagrywać, więc przyszedłem tutaj, żeby nagrać ten odcinek. No to tak, pokrótce gdzie byliśmy. Pierwszy dzień przyjechaliśmy do miejscowości Sło, Se, Soave, tak się nazywa, Sewe. To jest koło Werony, trzydzieści kilometrów od Werony. No to byliśmy w hotelu. Pojechaliśmy najpierw do Jessono czy Jossono pojechaliśmy w pierwszy dzień też nad morze, tylko adriatyckie, koło Wenecji. Potem przyjechaliśmy do hotelu. We wtorek byliśmy w miejscowości Spacji w sanktuarium La Madonna della Corona. Takie ładne sanktuarium, ściana na skale. I po prostu później <clears throat> czemu się pani... Później byliśmy w, w, we wtorek tam, potem w Gardalandzie pięć godzin, jeden z największych parków rozrywki w Europie. W środę byliśmy w Bolonii, czyli w, tak, w Bolonii. No i w czwartek byliśmy właśnie w Rzymie. Rzym, Watykan, piękne miasto, piękna bazylika. Szliśmy z takim krzyżem specjalnym, bo y, mamy rok jubileuszowy przez Święte Drzwi. No i właśnie dzisiaj jesteśmy Las Piato, nie, tak, La, Las Piato, coś takiego, tak mi się wydaje. Las Placio, coś, no, mniej więcej. Już nieważne, yy, w opisie pod filmem napiszę dokładną nazwę. Słońce świeci, ładna pogoda, dziewczyny się już kąpią. O, tam, tam macie dziewczyny. Więc ten, fajnie. Właśnie krzyczą i tak dalej, także o. Dziękuję. Arrivederci, pa. Siema.